Cześć, witam Was wszystkich serdecznie z poznańskiego Cargo. Jestem tutaj razem z Przemkiem.
Cześć, dzień dobry.
Siedzimy w najnowszym modelu Chaussona, model 697GA. Jest to kamper bardzo kompaktowy, który stoi aktualnie na placu, jest możliwy do zakupu już teraz i odbioru i jest to kamper w cenie poniżej 300 tysięcy złotych brutto.
Tak.
Przemek, co wyróżnia ten samochód od innych?
Z pewnością takim podstawowym, głównym elementem czy cechą tego kampera, no to jest jego szerokość, 210 cm szerokości. Jeżeli chodzi o półintegry, no to zdecydowanie jest to najwęższy kamper dostępny w półintegrze oczywiście.
210 cm to jest troszkę szerzej niż szoferka, czy...
Troszkę szerzej niż szoferka, wężej natomiast niż półintegra. Także będziemy pomiędzy vanem a półintegrą.
Okej, czyli jakieś wąskie uliczki w miasteczkach Toskanii nie sprawią nam problemu.
No na przykład, nie będą straszne, wąskie uliczki, czy ewentualnie zjazd do lasu, wypad nad jezioro, na ryby, tego typu wycieczki, jak najbardziej. Tu akurat w tej wersji mamy manualną skrzynię i 170 koni. W standardzie on wychodzi 130-konny, tu już mamy 170.
Z tego, co widziałem na zewnątrz, to samochód ma chyba bardzo krótki zwis, czyli ta odległość pomiędzy tylnym kołem a zderzakiem.
Tak, 120-125 cm zwisu z tyłu, no to jest bardzo, bardzo mało, jeżeli chodzi o półintegrę. W vanach mamy około 70 cm, tu mamy 120, czyli 50 cm.
Ja może wytłumaczę, o co chodzi. Im dłuższy ten zwis z tyłu za tylną osią, tym bardziej nam ten bagażnik zachodzi przy skrętach. Ja na przykład naszym pilotem w ten sposób na ciasnym kempingu urwałem przypadkowo zderzak o żywopłot. No trzeba po prostu trochę więc bardziej uważać. Im krótszy, tym bardziej zwinny kamper.
Mhm. Tak, im krótszy, tym lepszy, nie?
Okej.
Ale żeby to nie było też kosztem bagażnika.
No tak, tutaj właśnie garaż mamy całkiem pojemny.
Tak, tutaj przez to, że mamy układ z łóżkami osobnymi z tyłu, z łącznikiem łóżek na środku, to przez to mamy bardzo duży garaż.
Nawet rower tam chyba wejdzie.
Rower wejdzie. Tak, rowery też tak samo wejdą.
Tak. Ale wiadomo, rowery fajnie mieć na bagażniku zewnętrznym, ale jak jest potrzeba, macie trochę droższy rower, to też się tutaj zmieści.
Mhm.
A jest to nadal bardzo kompaktowy kamper. Kompaktowy kamper, ale dla ilu osób? Bo wydaje się, że jak taki krótki, to on będzie dla dwóch.
Znaczy tak, zarejestrowany jest w homologacji na 4 osoby. 4 osoby do jazdy tu pojadą bez problemu.
Czyli normalnie są 4 miejsca z pasami.
Tak, 4 miejsca z pasami, natomiast jeżeli chodzi o ilość miejsca do spania, no to z tyłu ze spokojem dwie dorosłe osoby wzrostem nawet takie jak ja, 1,90 m, dadzą sobie radę i tam się wyśpią bez problemu. Po środku zmieści się nam jedna mniejsza osoba. Tutaj jeżeli chodzi o ten przód, no to tu jest deklarowana ilość osób jedna, ze względu na tą szerokość i tą długość, którą jesteśmy w stanie tu uzyskać. Ten stolik damy sobie do dołu, możemy sobie złączyć to z tym fotelem lub ewentualnie, jeżeli będzie mniejsza osoba, jakieś małe dziecko, no to możemy je położyć też w poprzek.
Okej. Z tego, co widuję czasami na kempingach, tymi mniejszymi kamperami, jak jeździ nawet czteroosobowa rodzina, i nie ma tego drugiego łóżka, to dzieci śpią w namiocie. Także jest to jakieś rozwiązanie.
No tak. No.
Jak chodzi o ogrzewanie, to widzę tutaj Webasto, czyli coś, co nie jest standardem w wielu kamperach, ale to jest chyba standardem właśnie w Chaussonie.
Nie jest. Tutaj tak. Tutaj w tym modelu akurat tak. Do tego tu jeszcze mamy ogrzewaną podłogę. Samo Webasto, które tutaj mamy, pomaga nam na wyjazdach zimowych. Nie musimy się przejmować tym, że skończy ci się butla, że rano obudzi się obok ciebie żona z zimnymi stopami i zacznie ci mówić: wyłaź, <laughs> wymieniaj tą butlę, bo zabrałeś.
Wymieniaj tą butlę, a ty jej powiesz, nie zabrałem.
Tak, no.
<laughs>
<laughs> Mówiłam, że do hotelu. <laughs> Nie.
Dokładnie, także
Tu tego problemu nie ma. Jakby jeżeli chodzi o zużycie samego tego Webasto, to w zależności od tego, jaką temperaturę chcemy uzyskać wewnątrz kampera, no i jaka temperatura jest na zewnątrz kampera, ale średnio gdzieś tam możemy sobie przyjąć, i to też oczywiście z jakimiś widełkami, około 0,3 litra na godzinę. Mniej więcej, w zależności oczywiście od tego, od temperatury na zewnątrz i wewnątrz kampera.
okej. Czyli jak jedziemy na kemping, nawet na tygodniowy pobyt, mamy zatankowany pełny zbiornik, to na pewno się nam nie skończy.
Tak, no.
Myślę, że po takim tygodniu może 1/4 baku zejdzie, ale to przy takim mocnym grzaniu.
No mniej więcej. Wiesz też, jadąc gdzieś za granicę, nie masz tego problemu, że musisz się przejmować, żeby mieć reduktory, żeby mieć butlę taką, która jest potrzebna w danym kraju, nie?
No, dokładnie.
Wiesz, o co chodzi, więc nie musisz tego szukać czy jakiegoś punktu, tylko jedziesz na każdą stację benzynową, zatankujesz.
Ale z doświadczenia wiem, że tutaj trzeba jednak zadbać jeszcze o ten dostęp do prądu, bo ogrzewanie Webasto jest energochłonne, czy tam prądożerne.
Tak. Prądożerne, jakkolwiek sobie to nazwiemy, no. No.
Dokładnie, także o tym trzeba pamiętać, ale myślę, że 2 doby bez żadnego problemu, czyli na taki wypad weekendowy, żeby stanąć gdzieś pod wyciągiem, bez żadnego problemu tego prądu powinno starczyć.
Tak.
Tym bardziej, jeżeli się zaopatrzymy jeszcze w solary, które można tutaj domontować, bo czy są to solary już zamontowane?
Tak. Możemy tu domontować. Możemy tu domontować solary, 160-watowy solar powinien tutaj wejść. Plus akumulator mamy do tego żelowy, 100 Ah wystarczy nam do podładowania, do całego oświetlenia w tym kamperze, które w całości jest LEDowe, w zupełności nam wystarczy.
Okej.
Nie?
Rozumiem, że wszystko robicie tutaj w swoim serwisie.
Tak, tak, tak. No, wszystko tutaj.
Jak teraz wyglądają czasy oczekiwania na taki demontaż? Jeżeli zdecydowałbym się na zakup tego Chaussona dzisiaj i chciał domontować właśnie takie rzeczy jak markiza, solary, jak myślisz, że ile bym musiał poczekać jeszcze do odbioru tego auta?
Mówimy o kamperze, który został u nas kupiony i teraz mówimy o czasie doposażenia.
Tak, dokładnie ten model. Dzisiaj podpisujemy umowę i mówię, chcę jeszcze solary, markizę.
Zawsze staramy się załatwić to w tym samym czasie, co ty będziesz załatwiał leasing.
Okej.
Nie? Czyli powiedzmy plus minus przyjmijmy sobie około tygodnia. Wszystko zależy od dostępności części, zważywszy, że dzisiaj mamy takie czasy, a nie inne, ale dysponujemy dosyć sporym zapasem na naszym magazynie.
No wiadomo.
Jeżeli mamy wszystko na miejscu, no to do tygodnia jesteśmy w stanie ogarnąć całe doposażenie kampera.
Super.
Chyba że zaczniesz tworzyć i będziesz chciał coś konkretnego, co będziemy musieli sobie specjalnie dla Ciebie zamówić. No to wtedy wiadomo, czas nam się trochę wydłuża, ale tu też jest też, staramy się być elastyczni dla klientów i w jakiś sposób się dogadujemy tak, żebyś Ty mógł szybciej ewentualnie odebrać swojego kampera, a później doposażymy Ci na przykład daną rzecz, która do nas przyjedzie za jakiś czas, nie?
Okej. Mówiłeś o leasingu.
Tak.
Czy współpracujecie już z jakimiś towarzystwami leasingowymi, czy żeby jakby właśnie przyspieszyć tą procedurę, znają Was jako dealera?
Tak. Jeżeli klientowi zależy na czasie i chce, żeby to było w jak najszybszym terminie załatwione, my współpracujemy z Santanderem, współpracujemy też z FL Leasing. Z tymi dwoma bankami jesteśmy w stanie załatwić te formalności zdecydowanie szybciej.
Cargo prowadzi też bardzo dużą wypożyczalnię.
Mhm.
Czy właśnie Chaussony będą na wypożyczalni? Bo chyba aktualnie jeszcze ich nie ma w ofercie.
A jeszcze nie, ale będą. Będą, mamy pozamawiane z kampery z marki Chausson na ten sezon.
Okej.
Mają się u nas pojawić także klienci, którzy, jeżeli by ktoś się decydował albo zastanawiał nad Chaussonem, czy warto, czy nie warto, na co zwrócić uwagę, jak tutaj się, jaka jest jakość, żeby sobie przetestować tego kampera, to będzie taka możliwość, przyjeżdżasz, możemy wypożyczyć sobie takiego kampera, będą dostępne modele. Jakie? To jeszcze zobaczymy.
Wiadomo, teraz nie wiadomo co jeszcze i kiedy zjedzie, no a sezon się zaraz zaczyna, ale super, że te samochody będą na wypożyczalni.
Tak. No. Mhm.
Zapytam jeszcze o wagę, bo to jest jakby półintegra, ale bardzo kompaktowa, także tu chyba ten stosunek masy własnej do DMC jest dosyć spory.
Mhm. Tu fajnie, że zapytałeś o to, bo akurat jeżeli chodzi o tego kampera, to masa tego samochodu, w którym teraz siedzimy, to jest 2650 kg.
No to zostaje nam 750 kilo ładowności.
Tak.
Wiadomo, jeszcze dojdzie jakieś doposażenie typu markiza, może klimatyzacja, ale biorąc pod uwagę, że tym kamperem zazwyczaj będą jeździć dwie osoby, myślę, że nie ma problemu, żeby być przeładowanym.
Mhm. Nie, tutaj nie. Tutaj ten problem z wyjazdami za granicę szczególnie i zastanawianiem się, czy na pewno pomieszczę się ze wszystkim, czy mogę sobie, nie wiem, żona może zabrać te wszystkie swoje torebeczki, walizeczki i tak dalej, i tak dalej.
Okej.
Tu tego problemu nie ma, nie? No po to jest ten garaż.
Dokładnie. Dzięki Ci, Przemku, za rozmowę, za prezentację.
Ja również.
Jeżeli myślicie nad Chaussonem, zapraszam Was serdecznie tutaj właśnie do Poznania na ulicę Wołczyńską 15. Samochody cały czas zjeżdżają. Akurat ten model jest dostępny jeszcze dzisiaj. Kręcimy ten film na samym początku lutego, także dzwońcie, dopytujcie o to, co jest aktualnie na placu.
Dzięki.